Dzień dobry, Marcin z tej strony. Dzisiaj jestem w Warnie. Przyjechałem, żeby zobaczyć Morze Czarne, bo nigdy w życiu Morza Czarnego nie widziałem. O tej porze roku plaża puściusieńka, pusta, tylko spacerowicze. Gdzieś tam w oddali majaczą jakieś takie kutry rybackie. O, na plaży jakiś wędkarz jest. A tak poza tym cisza, spokój, wszystkie bary i restauracje albo pozamykane, albo działają w ograniczony sposób. Ładne to morze jest, takie turkusowe. Pewnie wieczorem będzie ono czarne. Na tą chwilę jest bardzo ładne, bardzo ładne. Słońce świeci. Trochę mi się Włochy przypomniały, ale to chyba ze względu na tęsknotę za tamtymi włoskimi klimatami. Idę na Stare Miasto coś zjeść. Ale generalnie rzecz biorąc, dla mnie jest na przykład bardzo ciepło, bo gdzieś około jest 17 stopni. Nawet może troszeczkę cieplej jest. Chodzą ludzie i w krótkich rękawach, a chodzą i ludzie w kurtkach puchowych, chodzą i ludzie w czapkach nawet. Także, ale generalnie rzecz biorąc jest fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Jest jak na taki kurort teraz w takim okresie końca października jest naprawdę bardzo fajnie i bardzo spokojnie. Dobra, włączę się, jak będę już coś tam sobie jadł, bo trochę głodny jestem, bo już jest godzina koło drugiej. Także do zobaczenia w restauracji. Jestem na deptaku, na Starym Mieście w Warnie. Także kafejki czynne jak najbardziej.
Można sobie coś usiąść, zjeść. No proszę, pieseczek jak grzecznie czeka. Teraz wjechało jedzonko, ale podejrzewam, że pewnie będę musiał tutaj muzykę trochę wyciszyć i pewnie podzielić, ale zobaczymy, bo pewnie mi YouTube jedzonko wjechało. Wjechał Burgerix. Zobaczymy, jak smakuje. Fryteczki wjechały, także smacznego. Dobra, jestem już po jedzonku, po burgerze i po frytaskach. Bardzo dobrym burgerze z mięskiem wołowym grillowanym. Tutaj taki fajny pomnik rybaka z fontannami. Śliczna pogoda, jeżeli chodzi o spacerowanie, ale fajny jest deptak, bo jest w różnych kierunkach. I w jedną stronę, w drugą stronę. Jest kilka ulic. Nie ma jednej ulicy zamkniętej, tylko jest po prostu kilka ulic zamkniętych, gdzie można sobie spokojnie spacerować. Dotarłem na koniec deptaka. Naprzeciwko mnie jest Sobór Zaśnięcia Matki Bożej. Jeden z punktów charakterystycznych Warny, wieża zegarowa.
Tutaj 100 lat Warny jako kurortu. Jestem na terenie term w mieście Warna. Rzymskie termy z II wieku naszej ery. Odkopane, pięknie zachowane resztki term. Jakby co, wejście kosztuje 10 zł, czyli ponad 10 zł, 5 lewa. Także można wejść, można z zewnątrz pooglądać, jak kto woli. Do wyboru, do koloru. Z drugiej strony w ten sposób termy się prezentują. Takie termy w starożytnym Rzymie. To było miejsce spotkań towarzyskich i omawiania różnych interesów. Także to było bardzo ważne miejsce. Mam takie szczęście, że jak chcę trzy słowa powiedzieć, to albo jakieś piły się włączają, albo nawigacja zaczyna gadać. I teraz też jak chciałem powiedzieć parę słów, to pan zaczął ciąć. To było na tyle z mojej krótkiej wyprawy do Warny. Idę teraz na parking, na którym zostawiłem samochód, a ulica nazywa się, zaraz zerknę, bo jakiegoś Archimandryty Filareta. O, Archimandryty Filareta 7. Zostawiłem samochód na ulicy Archimandryty Filareta 7. I tutaj parking kosztuje 2 lewy za pierwszą godzinę i po jednym lewie za każdą następną. Tutaj się... O, parking. Tu się parking znajduje. No i to by było na tyle. Jeśli podobał Ci się mój film, to proszę o łapkę w górę. A jeżeli podobają Ci się moje filmy, to bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Będę nagrywał. A dzisiaj, będąc w Warnie, kupiłem taki oto przysmak, który się nazywa Gris Halwa, czyli taka chałwa zrobiona z kaszy mannej albo z różnych pszenic i składa się ona z wody, z cukru, właśnie z kaszy mannej albo z różnego rodzaju pszenicy. I całkiem, całkiem nieźle smakuje, całkiem fajna ciekawostka i odmiana w stosunku do różnych bułgarskich jakichś tam galaretek z cukrem. A drugim takim przysmakiem, który kupiłem, jest taki galaretowaty krem karamel. Jest on takiej konsystencji budyniowatej i jest dosyć słodki. Jest tutaj on bardzo popularny. Są miłą odmianą w stosunku do jakichś tam powiedzmy czekolad czy innego tego typu słodyczy.